Czytanie z listu Świętego Pawła Apostoła do Efezjan Bracia zachęcam was ja więzień w Panu abyście postępowali w sposób godny powołania do jakiego zostaliście wezwani z całą pokorą i cichością z cierpliwością znosząc siebie nawzajem w miłości Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Oto Słowo Boże.